W niedalekiej przyszłości nowa choroba znana jako wirus labirynt rozprzestrzenia się po Europie, powodując, że zainfekowani ludzie zamieniają się w zabójcze zombie. Większość kontynentu udaje się opanować problem, ale Irlandia zostaje zdewastowana. Ostatecznie zostaje odkryte lekarstwo, które działa na 75% zainfekowanych, podczas gdy pozostałe 25% wydaje się być na nie odporne. Ci, którzy wyzdrowieją, są nazywani wyleczonymi i mogą prowadzić normalne życie. Ci, którzy pozostają zainfekowani, są nazywani odpornymi i trzymani w niewoli, choć opinia publiczna uważa, że powinni zostać zabici, aby uniknąć nowej epidemii. Wyleczeni wciąż pamiętają dni, kiedy byli zombie i straszne rzeczy, które zrobili, więc wielu z nich zmaga się z poważnym PTSD. Senan ma obecnie krwawe wizje swojej przeszłości, więc biegnie, aby sprawdzić się w lustrze. Na rogu jego oka widać żyły, które są znakiem wyleczonej osoby, co pomaga mu się uspokoić. Wkrótce odwiedza go jego wyleczony przyjaciel Connor i obaj zgadzają się, że życie raczej nie wróci do normy. Później Senan widzi sierżanta Cantoure, swojego oficera rehabilitacyjnego. Senan mówi, że był zainfekowany przez 4 lata i że miewa koszmary, ale Kanter uważa to za dobrą rzecz, ponieważ wierzy, że wyleczeni zawsze powinni pamiętać, ile cierpienia spowodowali. Następnie ogłasza, że Senan zostanie przyjęty przez swoją szwagierkę Abigail, co jest bardzo zaskakujące. Ludzie wciąż postrzegają wyleczonych jako brudnych i niebezpiecznych, więc nie chcą ich w swoich domach, zazwyczaj kończą w ośrodkach zakwaterowania. Gdy Senan i Connor jadą autobusem, obserwują, jak bardzo zmieniło się miasto. Teraz wszędzie są żołnierze i obozy. Ludzie protestują na ulicach, a rząd debatuje, co zrobić z odpornymi. Przed ośrodkiem zakwaterowania są dziesiątki protestujących rzucających przedmiotami i nazywających wyleczonych mordercami i nieludźmi. Po dotarciu na miejsce Senan i Connor żegnają się uściskiem, a Connor radzi Senanowi, aby nie dzielił się swoim sekretem ze swoją szwagierką. Tymczasem Abigail jest dziennikarką, która mieszka ze swoim synem Cillianem. Niestety jej mąż Luke zginął podczas epidemii. Kiedy Senan przybywa, Abigail wita go uściskiem. Senan mówi jej, że nie musi mu pomagać, ale Abigail odpowiada, że tego chciałby Luke, nie wspominając o tym, że to jest jego dom. Pyta także o ostatnie chwile Luke'a, ale Senan twierdzi, że on i jego brat zostali rozdzieleni podczas ewakuacji. Tej nocy Senan nie może spać i ciągle myśli o tym, jak to wszystko się zaczęło. On i Luke byli razem, gdy syreny ewakuacyjne zaczęły rozbrzmiewać po mieście. Luke natychmiast zaczął szukać swojej rodziny, ale nie mógł jej znaleźć. W tym momencie zombie pojawił się za Senanem i go zaatakował, więc Luke szybko próbował mu pomóc, uderzając stworzenie narzędziem. Niestety było już za późno. Senan został zainfekowany i kazał bratu uciekać. Luke szybko wybiegł i zamknął za sobą drzwi, jednak Senan oszalał i zaczął je wyważać. Następnego dnia Connor odwiedza swojego ojca, aby poprosić go o lepszą pracę. Obecnie pracuje jako sprzątacz, ale chce być prawnikiem, jak przed infekcją. Jego ojciec jest oburzony prośbą i popycha Connora na samochód, nazywając go potworem z powodu tego, co zrobił swojej matce. W międzyczasie Senan bierze swój stary rower i jedzie do centrum leczenia, w którym pracuje. Funkcjonariusz najpierw sprawdza jego oczy, aby upewnić się, że jest wyleczony, zanim pozwoli mu przejść. Dr Joan prosi go, aby zajął się odporną o imieniu Jo, która została unieruchomiona na łóżku. Jo wpada w panikę na widok Joan, krzycząc i warcząc, próbując się uwolnić. Senanowi udaje się przytrzymać Jo, ponieważ nienawidzi ona tylko doktor, nie jego, i teraz Joan może jej podać zastrzyk. Joan wyjaśnia również, że Jo rozpoznała Senana jako jednego ze swoich, ponieważ nawet po wyleczeniu ślady wirusa wciąż są w jego Komórkach. Później Senan siedzi z Jo i myje ją, okazując jej trochę współczucia. Kiedy Abigail idzie do szkoły, aby odebrać Cilliana, inni rodzice oceniają ją za to, że przyjęła potwora do swojego domu. Jakiś czas później Senan odwiedza Conora w ośrodku zakwaterowania i mówi mu, że odporni nie atakują wyleczonych. To sprawia, że Conor uważa, że wyleczeni byliby bezpieczniejsi wśród odpornych niż wśród uprzedzonych normalnych ludzi. Ich rozmowę przerywa Kanter, który gani Conora za unikanie pracy. Conor tłumaczy, że nie jest sprzątaczem, więc Kanter przypomina mu, że wszystko się zmieniło i muszą przestrzegać nowych zasad. Kanter mówi też Conorowi, aby nie kontaktował się więcej ze swoją rodziną, ponieważ nie chcą go z powrotem w swoim życiu. Słysząc to, Conor wpada w szał i atakuje Kantourę, który natychmiast rzuca Conora na stół i powala go na podłogę. Senan chce pomóc swojemu przyjacielowi, ale dwóch uzbrojonych mężczyzn go powstrzymuje. Tej nocy Senan śni o byciu zombie i atakowaniu dziecka. Gdy się budzi, znajduje na drzwiach wejściowych wrogie graffiti. Tymczasem Joan jest przerażona, gdy dowiaduje się, że rząd zacznie zabijać wszystkich odpornych, obiecując, że znikną do końca tygodnia. W tym samym czasie Connor podchodzi do Abigail i przedstawia się jako przyjaciel Senana. Abigail jest przyjazna wobec wyleczonych i pyta go o jego doświadczenia, więc Connor wyjaśnia, jak trudno było być uwięzionym we własnym ciele i jak niemożliwe było opanowanie pragnienia krwi. W centrum leczenia Senan wciąż pomaga Joan pracować nad lekarstwem, zajmując się Jo. Podczas przerwy zauważa dwóch żołnierzy wchodzących do budynku, gdzie przebywają odporni. Nagle słyszy kobiece warczenie, więc podąża za hałasem do celi. Wściekły Senan rzuca się na mężczyznę, który wykorzystuje swoje wojskowe wyszkolenie, aby z łatwością go obezwładnić i przycisnąć do ściany. Odporna wykorzystuje rozproszenie uwagi, aby uwolnić się z uchwytu żołnierza i zaczyna go gonić po korytarzach. Drugi żołnierz natychmiast wyciąga broń i ją zastrzeliwuje. Senan jest załamany, widząc, jak umiera, ale żołnierz mówi, że i tak miała umrzeć. Podczas gdy zamieszki na ulicach się nasilają, Joan pojawia się w wiadomościach. Broni praw odpornych i przysięga, że potrzebuje tylko trochę więcej czasu na znalezienie lepszego lekarstwa. Prowadząca nie zgadza się, mówiąc, że zabijanie odpornych jest aktem miłosierdzia, aby chronić społeczeństwo. Słysząc to, Connor zauważa, że rząd potem zajmie się wyleczonymi i muszą go powstrzymać. Później Connor zabiera Senana do piwnicy ośrodka zakwaterowania, gdzie buntownicy utworzyli sojusz wyleczonych, aby walczyć o swoje prawa. Przygotowują mnóstwo koktajli Mołotowa, a Connor mówi Senanowi, że będą atakować tylko puste domy. Tej nocy buntownicy odwiedzają różne domy należące do żołnierzy i podpalają je. W tym samym czasie Abigail budzi telefon od szefa, który chce, aby zajęła się relacją z tego incydentu, więc zauważa, że Senana nie ma w jego pokoju. Następnego ranka w wiadomościach mówi się o sojuszu wyleczonych, nazywając ich organizacją terrorystyczną. Senan jest wstrząśnięty, słysząc, że podczas zamachu zginął mężczyzna. Teraz każda osoba protestująca na rzecz praw wyleczonych zostaje aresztowana. Później Senan wciąż ma retrospekcję i widzi siebie jako zombie. Wspomnienie ujawnia, że to Connor ugryzł Senana, a Luke próbował przemówić bratu do rozsądku, jednak Senan go zaatakował i zabił w tym samym domu, w którym teraz mieszka Abigail. Pewnego popołudnia w gabinecie lekarskim Senan znajduje zdjęcie Joan i Jo razem. Okazuje się, że były parą i razem odkryły lekarstwo, zanim Jo została zainfekowana. Kiedy wraca do domu, Abigail pyta go, czy chodzi na spotkania Sojuszu Wyleczonych, ponieważ każdej nocy wychodzi z domu, ale on zaprzecza. Następnie dzieli się, jak okropne było wrócić do domu i znaleźć ciało swojego męża na podłodze. Aby odwrócić jej uwagę od bólu, Senan zabiera Abigail i Cilliana w miejsce za miastem z pięknym widokiem. Wyjaśnia, że on i Luke zawsze tam jeździli, gdy byli dziećmi. Tej nocy Connor odwiedza Senana w domu, ale sytuacja robi się napięta, gdy Abigail zauważa, że dobrym pomysłem jest eutanazja odpornych, aby uniknąć kolejnej epidemii. Jednak jest za prawami wyleczonych i uważa, że nie można ich winić za to, co zrobili jako zombie, ponieważ nie mieli kontroli nad sobą, co sprawia, że Connor zastanawia się, czy wybaczyłaby zabójcy swojego męża. Abigail jest zdenerwowana i wychodzi z pokoju. Następnie Senan oskarża Connora o kłamstwo w sprawie pustych domów i oznajmia, że opuszcza sojusz. Następnego dnia, gdy Senan odprowadza Cilliana do szkoły, Kanter odwiedza Abigail pod pretekstem sprawdzenia rodzin wyleczonych. Po kilku rutynowych pytaniach Kanter zaczyna ujawniać swoje prawdziwe oblicze. Uważa, że zombie nie są bezmyślne, polują razem w grupie i komunikują się, aby planować swoje zabójstwa. Kanter zostawia poufne akta dla Abigail i prosi ją, by zadzwoniła, jeśli coś wie, po czym odchodzi. Gdy Abigail otwiera akta, jest zaskoczona, widząc zdjęcia Senana i Connora z czasów, gdy byli zombie. Następnie Abigail zakrada się do ośrodka zakwaterowania tylnymi drzwiami, aby zdobyć nagranie. Filmuje pięcioro wyleczonych stojących w kręgu z zamkniętymi oczami, synchronizujących swoje oddechy. Gdy jeden z wyleczonych ją zauważa, Abigail przechodzi na inne piętro i znajduje Connora wygłaszającego przemówienie, aby przekonać więcej wyleczonych do przyłączenia się do jego rebelii. Nagle zostaje przyciśnięta do ściany przez kobietę, która ją zauważyła, ale Connor przerywa, zanim sytuacja eskaluje. Abigail oskarża go o odpowiedzialność za zamachy bombowe i mówi, żeby trzymał się z dala od jej rodziny, powtarzając to, co Kanter mówił o polowaniach w grupie. To budzi podejrzenia Connora, ponieważ Abigail nie powinna tego wiedzieć. W drodze powrotnej Abigail zauważa, że ludzie ją śledzą, prawdopodobnie chcąc zdobyć jej kamerę. Ucieka, aby schować się w pustym pokoju i wychodzi przez okno, ale mężczyzna łapie ją i próbuje wciągnąć z powrotem. Abigail broni się i zamyka okno na ręce mężczyzny, zanim ucieka. W swoim biurze Joan słyszy, że żołnierze zabili wszystkich odpornych na poziomie pierwszym. Zauważa wtedy, że Jo siedzi na swojej noszach, więc podchodzi, aby spróbować z nią porozmawiać. Gdy Joan próbuje jej dotknąć, Jo rzuca się na nią i przewraca ją. Hałas natychmiast przyciąga uwagę żołnierzy, którzy wchodzą, aby związać Jo liną za szyję jak psa. Ogłaszają, że zabiorą ją na eutanazję jak pozostałych, ignorując błagania Joan o więcej czasu. Tej nocy Joan spotyka się z Connorem w tajemnicy. Tymczasem w domu Abigail zauważa nowe graffiti na oknie, ale kiedy wychodzi, nikogo nie widzi. Nagle zamaskowany mężczyzna włamuje się do domu i uderza Senana kijem, nazywając go szumowiną wyleczonych, zanim dodaje więcej graffiti na ścianach salonu. Gdy Senan leży na podłodze z bólu, wciąż ma halucynacje związane ze śmiercią Luka, a mężczyzna uderza go ponownie, aby go ogłuszyć, zanim ucieka. Rano policja szybko ogląda graffiti, ale tłumaczą, że takie rzeczy często zdarzają się w domach, gdzie mieszkają wyleczeni, więc niewiele mogą zrobić bez identyfikacji sprawcy. Następnie Senan idzie do Connora i mówi mu, że miał rację, więc chce ponownie dołączyć do sojuszu, aby chronić swoją rodzinę. Tymczasem Abigail odkrywa, że intruz zabrał kartę pamięci z jej kamery, na której było nagranie spotkania buntowników. Myśląc, że zrobił to ktoś z sojuszu, Abigail dzwoni do Kantoure i mówi mu, że Connor coś planuje. W ośrodku zakwaterowania Senan dołącza do spotkania sojuszu i jest zaskoczony, widząc tam Joan. Opracowują plan, aby uratować Jo, ale Senan nie chce, aby strażnicy zostali zabici. Nagle słyszą hałas i odkrywają, że żołnierze robią nalot na budynek, brutalnie bijąc każdego, kto się opiera. Connor i buntownicy natychmiast uciekają, ale Senan odmawia pójścia za nimi i żołnierze szybko go łapią. Zadają mu kilka pytań, ale Senan milczy. Chwilę później Connor znajduje Abigail z Cillianem w parku i mówi jej, że Senan zabił Luka, pokazując jej bliznę, którą Luke zostawił na jego szyi, gdy próbował ratować brata. Tymczasem Kanter próbuje przesłuchać Senana i nawet oferuje ochronę dla jego rodziny, ale Senan nadal odmawia współpracy. Ponieważ brakuje dowodów, Senan zostaje zwolniony. Wychodząc, jeden z wyleczonych przynosi mu wiadomość od Connora o kolejnym spotkaniu. Gdy Senan wraca do domu, Abigail żąda prawdy, więc w końcu przyznaje, że zabił Luka. Abigail jest wściekła, bo ją okłamał i wyrzuca go z domu, krzycząc przez łzy. Tej nocy Senan spotyka się z Connorem, który wyjaśnia, że powiedział Abigail prawdę, bo Senan musiał się nauczyć, że nawet ci, którzy wydają się mili, mogą obrócić się przeciwko wyleczonym. To sprawia, że Senan zdaje sobie sprawę, że Connor nie miewa koszmarów. W tym momencie znajduje ich Kanter, który ma już wystarczające dowody, by powiązać ich z zamachami. Senan współpracuje i zakłada sobie kajdanki, ale Connor chwyta rozbitą butelkę i rzuca się na Kantourę, brutalnie dźgając go w szyję kilka razy, aż sierżant umiera. Potem Connor zabiera broń Kantourę i celuje w Senana, ponieważ to on doniósł Kantorowi. Senan tłumaczy, że nie mógł pozwolić, by Connor dalej krzywdził ludzi. W tym momencie słychać syreny i Connor mówi, że plan jest już w toku, po czym ucieka. Następnego dnia wyleczeni zakradają się do ośrodka leczenia, używając mundurów lekarskich, które załatwiła im Joan. Zabijają strażników, zanim docierają do sterowni, gdzie Joan używa swojego hasła, by odblokować cele Jo. Nagle jeden z buntowników wyleczonych zmusza ją do cofnięcia się i otwiera wszystkie inne cele, ignorując protesty Joan. W tym samym czasie Senan dociera do budynku i przechodzi przez korytarz pełen odpornych, nie doznając krzywdy, bo wyczuwają w nim wirusa. Gdy uzbrojony buntownik próbuje uciec, Senan powala go na ziemię. W tym momencie przybywają żołnierze i otwierają ogień, zabijając każdego opornego, który próbuje wyjść z budynku. Bomba podłożona wcześniej przez buntowników nagle wybucha, niszcząc bramę i umożliwiając wszystkim odpornym ucieczkę. Senan robi wszystko, by nie zostać stratowanym, ale buntownikowi się nie udaje. Gdy wszyscy odporni uciekają, Senan patrzy w górę i jest zszokowany, widząc ją wciąż w jej celi. On również ucieka i na zewnątrz budynku znajduje zombie atakujące żołnierzy, by się nimi żywić. Wracając do Joan, zauważa, że Jo nie opuściła budynku i siada obok niej. Kobiety trzymają się za ręce, a nawet dzielą pocałunkiem, zanim szalony odporny rzuca się na Joan, by ją ugryźć. W domu Abigail słyszy warczenie i chwyta siekierę, zanim wychodzi na zewnątrz. Gdy zbliża się do niej zombie, natychmiast go powala. Nadchodzi więcej zombie, ale pojawia się także ciężarówka pełna żołnierzy, którzy zaczynają ewakuować teren. Abigail chce odebrać syna ze szkoły, ale żołnierze zmuszają ją, by została z nimi. Niedaleko Senan biegnie ulicą, podczas gdy żołnierze strzelają do zombie wokół niego. Znajduje Abigail zabieraną ciężarówką i ona krzyczy, by uratował Cilliana. W całym mieście zombie i żołnierze nadal walczą. Connor próbuje zaprzyjaźnić się z jednym z potworów, tylko po to, by zobaczyć, jak zostaje zastrzelony, więc nie pomaga żołnierzowi, gdy inny zombie rzuca się na niego. Ewakuowani obywatele, tacy jak Abigail, są zabierani do strefy kwarantanny, ale wyleczeni nie mają wstępu. Senan przebija się przez chaos i dociera do szkoły, gdzie dzieci idą za żołnierzem, a nauczycielka jest zjadana przez zombie. Woła Cilliana, aż znajduje go ukrytego w pobliżu, po czym podnosi chłopca i zaczyna uciekać, nie zauważając, że obserwuje go Connor. Senan każe chłopcu uciekać, jednocześnie powalając zombie na ziemię, by zyskać na czasie. Pojawia się więcej zombie, które gonią uciekającego Cilliana, podczas gdy Connor uderza Senana rurą, by uniemożliwić mu ich śledzenie. Gdy Senan wstaje i próbuje odejść, Connor uderza go w nogi, zanim siada na nim, by go bić. W pobliżu żołnierze wciąż strzelają do zombie i zbłąkana kula trafia Connora, powalając go.
Senan ma okazję go dobić, ale w tym momencie słyszy głos Cilliana wołającego o pomoc, więc biegnie ratować swojego bratanka. Chłopiec ukrywa się pod samochodem, a zombie wyciągają po niego ręce, więc Senan nie ma wyboru i musi pobić ich rurą. Następnie Senan bierze Cilliana i podczas ucieczki zauważa, że Connor zniknął. W strefie kwarantanny Abigail mówi strażnikowi, że wyleczeni powinni mieć wstęp i pluje na mężczyznę, który w odpowiedzi uderza ją w brzuch. To wywołuje szał wśród wyleczonych, którzy wdzierają się do bezpiecznej strefy. Gdy wszyscy są rozproszeni, Abigail zakrada się do budynku i wchodzi po schodach, by uciec. Po chwili marszu jest zszokowana, widząc martwego żołnierza na ziemi. W tym momencie atakuje ją zombie, więc Abigail zabiera broń żołnierza i strzela do niego. Potem żołnierz również budzi się jako zombie i Abigail musi go zabić. W ośrodku leczenia Jo wpatruje się w ciało Joan przez chwilę, zanim w końcu opuszcza budynek. Jest ciemno, gdy Abigail w końcu wraca do domu. Senan również przybywa z Cillianem, który biegnie, by przytulić matkę. Następnie Abigail rozważa zabicie syna, zanim się przemieni, ale Senan zabiera Cilliana od niej. Mówi, że będzie chronił bratanka, dopóki nie zdobędzie lekarstwa, po czym odchodzą, a Abigail zostaje sama w żałobie. Jakiś czas później w wiadomościach ogłaszają, że przywrócono porządek, ale teraz w niewoli znajduje się 8000 zombie. Rząd wciąż zabija odpornych, twierdząc, że to jedyny sposób na całkowite pozbycie się wirusa. Ulice są pełne plakatów z Connorem, który stał się twarzą buntowników. Abigail martwi się o syna, ale uśmiecha się, gdy w wiadomościach słyszy, że mała grupa zakażonych jest na wolności na wsi. Senan i Cillian należą do tej grupy i robią wszystko, by przetrwać.